Dzisiejszy odcinek ma formę Q and A albo A M A, czyli Ask Me Anything. Ty pytasz, a ja odpowiadam. Zapowiadałam ten odcinek w newsletterze i na Instagramie i pojawiły się fajne pytania, a na te najciekawsze i najczęściej powtarzające się odpowiem za chwilę. Ja nazywam się Marta Zawadowska, a Ty słuchasz podcastu Oswajam Online dla twórców cyfrowych, edukatorów i solo przedsiębiorców, którzy przedzierają się przez tę internetową dżunglę, chcąc zarabiać w sieci na swojej wiedzy i pasji. Pytania są anonimowe, więc nie wiem, kto je zadał, więc będę czytać pytanie bez, no, bez imienia, którego nie znam. Pierwsze pytanie. Jak wpadłaś na to, by pomagać twórcom online? Bardzo fajne pytanie, bo to stało się właściwie trochę samo. Jak być może wiesz, albo nie wiesz, to się zaraz dowiesz. Siedzę w tych całych online'ach od wielu lat. W dwa tysiące dziesiątym czy dwa tysiące jedenastym otworzyłam sklep internetowy i redagowałam portal tematyczny do tego sklepu. No i od tej pory moje życie zawodowe związane jest z marketingiem i sprzedażą online. Zarabiałam też jako copywriter piszący na zlecenie pasjonujące teksty o balustradach i wyłącznikach świateł. Przez parę lat pracowałam w agencjach, gdzie odpowiadałam za komunikację w social mediach wielkich światowych brandów, takich jak Reebok, któremu własnym kciukiem odpalałam konto na Instagramie, czy Hortex, Samsung, Nutella albo Telepizza. Skończyłam studia na kierunku marketing internetowy, bo w dwa tysiące trzynastym nie można było sobie przebierać w kursach tak jak dzisiaj, więc to, co robię teraz, jest naturalną konsekwencją tej drogi. Gdy otworzyłam Oswajam Online, oprócz wydawania własnych produktów, działałam trochę jak butikowa agencja marketingowa i wyszło tak, że zgłaszali się do mnie głównie klienci z branży edukacyjnej, więc w pewnym momencie zaczęłam się komunikować właśnie do nich i tak już zostało, nawet gdy przestałam świadczyć usługi. To też była grupa, z którą ja sama się utożsamiałam, aktywnie działałam, testowałam mnóstwo rzeczy, więc mogłam się tym dzielić, a solidne doświadczenie w marketingu tylko to ułatwiało. Kolejne pytanie. Czy po tych latach nie masz czasem ochoty rzucić tego wszystkiego w kosmos? Ha! Myślę, że czasem każdy ma dosyć, ale ja mam takie podejście, że jeśli dłużej tkwię w takim stanie, to znak, że coś robię nie tak i czas na zmianę, bo generalnie uważam, że ja mam mega komfortową sytuację. Biznesuję sobie po swojemu, mam naprawdę dużo swobody i tyle samo satysfakcji z tego, co robię. Mam komfort finansowy, nie mam żadnych zobowiązań kredytowych, mam poduszkę finansową na więcej niż rok życia bez obniżania jego poziomu w sytuacji, gdybyśmy oboje z mężem nagle zostali pozbawieni źródła przychodów. Nie jestem jedyną żywicielką rodziny, więc tak naprawdę, gdybym chciała, gdybym realnie potrzebowała, no to mogłabym sobie spokojnie zrobić pół roku czy rok przerwy w pracy i nie miałabym noża na gardle. Więc jeśli dochodzi do tego, że ja mam dość swojej pracy, i zaczyna mnie to męczyć, gdzieś gnieść, no to najpewniej oznacza to, że weszłam w coś, co mi nie służy, albo coś się zmieniło i coś, co kiedyś było dla mnie okej, przestało mi służyć. Tak było na przykład w momencie, gdy zrezygnowałam z usług. W podobnym momencie byłam też całkiem niedawno, gdy podjęłam decyzję, że no znowu pora na zmiany i na przykład zadecydowałam, że usuwam wszystkie produkty do samodzielnej pracy, bo zwyczajnie nie miałam czasu, żeby je wszystkie sprzedawać z odpowiednią uwagą i energią. Ale teraz, gdy już podjęłam tę decyzję, to poczułam ulgę i nabrałam wiatru w żagle, wiem, do czego dążę i cieszy mnie ta droga, więc rezygnować z pracy na swoim nie zamierzam, ale wiem, że to jest nieustanny proces i jestem otwarta na zmiany, zwłaszcza że ja nie nadaję się na etat i to jest dopiero coś, co mnie wypala błyskawicznie. Kolejne pytanie o kasiorę. Prosto o finansach i szczerze, czy żyjesz od kampanii do kampanii, czy może masz stałe comiesięczne przychody? No na szczęście nie żyję już od kampanii do kampanii, chociaż tak było przez pierwszy rok, może półtora roku. Kampanie siadały fajnie, ale pomiędzy nimi niewiele się działo, więc przyjmowałam coraz więcej klientów usługowych, a to totalnie dezorganizowało mi pracę nad moimi projektami. Ale od kiedy zupełnie wycięłam usługi i tak intencjonalnie się pochyliłam nad wdrożeniem odpowiedniego dla mnie modelu biznesowego i dopasowanej struktury ofert, to kampanie nie są już tym takim być albo nie być. Jestem fanką powtarzalnego przychodu, który zapewnia mi przede wszystkim strefa twórców online, która jest platformą subskrypcyjną. Również w moich programach grupowych daję opcję płatności ratalnych, więc to sprawia, że w każdym miesiącu jakaś część przychodu jest po prostu pewna i ja nie muszę już o nią zabiegać. Następne pytanie brzmi, czy prowadzisz jeszcze rzeczy stricte jeden na jeden, czy też zarabiasz już tylko na produktach online i subskrypcjach? Prowadzę indywidualne mentoringi i ja zrezygnowałam z usług, czyli robienia czegoś za klienta czy dla klienta, ale nie z doradztwa. Jednak robię to w ograniczonym zakresie. Przyjmuję nie więcej niż dwie, trzy osoby, bo też mocno pilnuję tego, żeby nie przekraczać określonej puli godzin w tygodniu, którą mam przeznaczoną na pracę z klientem. Dodatkowo ja pracuję jeden na jeden przez no, dziewięć dziesięć miesięcy w roku, bo zamykam kalendarz na grudzień i na sierpień. W tym roku być może też na lipiec, bo mój syn jest już w szkole, więc to będą pierwsze takie prawilne dwumiesięczne wakacje. No i ktoś musi gościa ogarniać. Myślę, że jeden na jeden to jest około no, dwadzieścia procent moich przychodów, tak uśredniając. No i ja tutaj zdecydowanie stawiam na jakość. Mało klientów, ale naprawdę bliska współpraca, no i cena adekwatna do mojego zaangażowania. Na dniach pojawi się odświeżona oferta mentoringowa, do której wprowadziłam takie zróżnicowanie na dwa sposoby współpracy. Bardziej elastyczny, oparty głównie o spotkania oraz intensywny, gdzie poza spotkaniami ja na bieżąco monitoruję, jak klientowi idzie praca nad tym, co ustaliliśmy, Sprawdzam też szczegółowo jego treści, stronę, oferty i tak dalej. I wprowadziłam też opcję ratalną, bo wcześniej przy mentoringach tych indywidualnych była tylko opcja płatności jednorazowej. No, ale jak wspomniałam przy poprzednim pytaniu, mocno stawiam teraz na powtarzalny przychód, a i dla klienta zwykle łatwiej jest zarządzać finansami, gdy płaci regularnie mniejsze kwoty, a nie w jednej chwili musi no, wyskoczyć z większej sumy. <laughs> Kolejne pytanie trochę z serii jak żyć. Jak często robić kampanię i jak często ty je robisz? No na to pierwsze pytanie jedyna słuszna odpowiedź oczywiście brzmi, to zależy. Moim zdaniem trudniej jest zrobić więcej niż jedną porządną kampanię na kwartał, jeśli mamy tutaj na myśli taki typowy schemat, tak? Czyli te tam trzy cztery tygodnie prekampanii, później webinar czy jakieś wyzwanie i tydzień, dwa okna sprzedażowego, no a do tego ciągłe grzanie tematu po prostu we wszystkich kanałach i to przysłowiowe wyskakiwanie z lodówki. A są ludzie, dla których kampania jest takim wydatkiem energetycznym, że już raz w roku to jest dużo. Ja też doszłam do takiego momentu, gdy przestałam wyrabiać z upchnięciem w kalendarzu kampanii dla każdego produktu. No bo po jednej do każdego z dwóch dużych kursów, które mam, dwie rocznie dla strefy twórców online, dwie dla systemu stabilnej sprzedaży, to już mamy sześć kampanii w roku, a gdzie jeszcze miejsce na zrobienie czegoś nowego, jak choćby jakiegoś mniejszego masterclassa czy nabór do grupy mastermindowej. No zwyczajnie kalendarz tego nie dźwiga. Stąd też zmiany w ofercie, o których mówiłam więcej w poprzednim odcinku. No i kampanię zostawiam wyłącznie dla strefy oraz programów grupowych, takich jak właśnie system stabilnej sprzedaży. I teraz trochę e, zmiana tematu. A widziałam, że masz bieżnię. Co to za model i jak ci się sprawdza? Serio da się pracować na komputerze idąc? Tak, mam bieżnię, czy raczej chodzieżnię, no bo <laughs> biegać to ja bym się na niej nie odważyła. A mam model Walking Pad A jeden. Kupiłam ją jakieś dwa i pół roku temu w ramach prezentu urodzinowego dla siebie samej. Razem z bieżnią kupiłam regulowane biurko i uważam, że ten setup to była jedna z najlepszych inwestycji firmowych. I tak, da się pracować na kompie podczas chodzenia. Ja właściwie nie miałam nawet żadnego takiego etapu jakiejś adaptacji, przyzwyczajenia się czy potrzeby nauczenia się tego. No, po prostu <laughs> odpaliłam i poszłam. Pracuję idąc na prędkości trzy i pół. Normalny marsz na bieżni robię zwykle na sześć, no więc przy pracy idę wolniej niż przed treningiem. Zanim zdecydowałam się na zakup, zrobiłam sobie taki test chałupniczy, bo ja mam w domu w piwnicy normalną, dużą, prawilną bieżnię taką do biegania, <laughs> więc zatargałam na nią taki blat z bujaka dzieci, postawiłam sobie ten blat na tych rączkach bieżni, na tym postawiłam laptopa, no i spróbowałam.
Nie spadłam, pracować się dało, chociaż no, ze względu na wysokości i tak dalej to nie było szczególnie wygodne, ale się dało. No więc podjęłam decyzję, zamówiłam biurko i taką składaną bieżnię. Ja bardzo lubię pisać podczas chodzenia. A moje A D H D lubi być w ruchu, więc jak nogi sobie idą krok za krokiem, jest jakiś taki powtarzalny rytm, który nie wymaga mojej uwagi, to myśli lepiej płyną. Sądzę, że wyzwaniem mogłoby być na przykład projektowanie graficzne wymagające większej precyzji operowania myszką czy jakimś tam rysikiem. Ale klepanie w klawiaturę naprawdę jest tak samo precyzyjne, czy siedzę, czy idę. Korzystam z tej bieżni prawie codziennie, zwłaszcza w tej chłodniejszej części roku, gdy aż tyle nie przebywam na zewnątrz i to jest super, że mogę się ruszać niejako przy okazji. Nie muszę robić przerwy od pracy, żeby iść na spacer. Chociaż oczywiście ze spacerów nie rezygnuję, no Skobel by mi na to nie pozwolił. Więc zazwyczaj idę na spacer z psem już po wypchnięciu dzieci do placówek, a jeszcze przed śniadaniem, a później w trakcie pracy wskakuję na bieżnię raz albo dwa razy i jak o piętnastej zamykam tego laptopa, no to zwykle już mam te dziesięć tysięcy kroków o, zrobione. Kolejne pytanie. Mam wrażenie, że jest wysyp pseudospecjalistów. Ktoś wydał jednego e-booka i nagle jest specem od sprzedaży i instagramowym guru marketingu. Jak wybrać dobry program i mentora? To też jest dobre pytanie i tak, faktycznie no mamy wysyp różnych pop specjalistów z Instagrama i to niestety przekłada się na innych, na odbiór innych, bo nawet ci rzetelni i skuteczni bywają traktowani jak właśnie, tutaj wyobraź sobie, kreślę cudzysłów w powietrzu, coache z Instagrama. Według mnie są trzy takie rzeczy, które warto sprawdzić, zanim wejdziemy z kimś w bliższą e, współpracę. Pierwsza kwestia to jest taka twarda rzecz jak doświadczenie, wykształcenie. Czy ktoś siedzi w temacie od lat, czy może pojawił się nagle pół roku temu, ale po prostu ma dobre skille komunikacyjne, które no, pomogły mu się wybić w mediach społecznościowych. Czy ktoś faktycznie ma zawodowe doświadczenie, a do tego wiedzę, czy to jest przypadek, schudłam dwadzieścia kilo, przeczytałam cztery e-booki i teraz będę prowadzić innych, chociaż nie mam ani wykształcenia dietetycznego, ani nie prowadziłam nikogo poza sobą samą. No bo tutaj musimy odróżnić też dwie rzeczy. Inspirowanie innych i pokazywanie swojej drogi, dzielenie się tą swoją drogą jest super, ale już wskakiwanie z tej pozycji w buty eksperta, który jest w stanie pomóc innym tylko dlatego, że raz mu się coś udało, no to już jest mniej okej. Drugim elementem są wyniki. Wyniki i opinie klientów danej osoby. A trzecia sprawa to vibe. W zdecydowanej większości dziedzin możesz zdecydować się na współpracę z wieloma mentorami, którzy są na podobnym poziomie merytorycznym i są skuteczni w prowadzeniu swoich menti, a jednak nie z każdym będzie ci się równie dobrze pracować. Ja sama mocno sparzyłam się na takiej współpracy z osobą, która merytorycznie jest no naprawdę na wysokim poziomie, Ale jak się okazało, jej sposób komunikacji wywoływał we mnie głównie stres i napięcie, a niektóre z proponowanych rozwiązań były dla mnie nie do przyjęcia no, na poziomie etycznym, powiedzmy. A to zdecydowanie nie sprzyja rozwojowi, więc no, po kilku próbach zaznaczania moich granic, ustalania sposobów współpracy, ja się po prostu z niej wymiksowałam, bo mentor ma być kimś, kto dmucha w skrzydła i ułatwia rozwój, a nie sprawia, że masz dość tego, co robisz. Warto na pewno przed podjęciem decyzji o większej inwestycji posłuchać tej danej osoby w jakimś dłuższym formacie niż rolka, też takim bardziej spontanicznym, może podcast, może webinar albo jakiś live. I warto też zwrócić uwagę na to, jakimi wartościami kieruje się dana osoba i jaki jest jej kontekst życiowy, czyli jeśli ty jesteś, nie wiem, czterdziestoletnią kobietą, mamą, to może niekoniecznie najlepszym wyborem będzie dla ciebie mentor facet, w dodatku singiel, albo taki, z którego partnerka zdejmuje większość obowiązków domowych i rodzinnych. Podobnie pewnie niekoniecznie dobrym wyborem będzie młoda dziewczyna, która wybiła się na Instagramie lata temu, gdy było o to znacznie łatwiej, bo po prostu większość jej porad nie sprawdzi się u ciebie, jeśli ty masz alergię na media społecznościowe. Ten wspólny vibe jest serio bardzo ważny. Pamiętam, jak szukałam trenera biegania. Najpierw weszłam we współpracę z bardzo polecanym trenerem, który jest też fizjoterapeutą. No i niby fajnie, ale co z tego, jak ten gość kompletnie nie był w stanie zrozumieć mojego kontekstu życiowego, moich priorytetów. Ja mówię, że mam danego dnia na trening max czterdzieści pięć minut, no to on owszem, bieganie rozpisał mi na czterdzieści pięć minut, ale dokłada do tego pół godziny obowiązkowych ćwiczeń po. I nie kuma, że ja tego nie mam jak zrobić, bo jak już wracam z tego biegania, to dzieci, inne zobowiązania i tak dalej. A później weszłam we współpracę z trenerką, Magda, tutaj Cię pozdrawiam, jeśli słuchasz, która ma dwójkę dzieci w zbliżonym wieku do moich, sama też jest w podobnym wieku. Ma rodzinę, ma firmę, pracuje i ona doskonale rozumiała, jakie ja mam możliwości, jakie mam zasoby i ten plan układała tak, żeby wycisnąć maks z tego, co jest dostępne. No i w biznesie będzie tak samo, więc jak ktoś chce mieć po prostu spokój finansowy, pewność tego, że go stać na to, czego potrzebuje, ale równie ważne jest dla niego po prostu święty spokój i czas na inne rzeczy niż praca, no to nie polecam zgłaszać się do kogoś, kto sam zasuwa po piętnaście godzin na dobę, odpowiada klientom w sekundę i cały czas jest w trybie więcej, mocniej, dalej, bo praca to jest jedyny sens jego życia. I ostatnie pytanie na dzisiaj. Jak organizujesz swoją pracę i dzielisz ją między klientów a swój biznes? Więcej mówiłam o tym w pięćdziesiątym pierwszym odcinku pod tytułem Mój system pracy, więc no nie będę się teraz jakoś tak nadmiernie <laughs> rozwlekać.
Od kiedy zrezygnowałam ze świadczenia usług, no właściwie ja nie mam problemu z podziałem czasu na pracę dla klientów i nad swoimi projektami. Mam w tygodniu dwa dni, w trakcie których umawiam spotkania zarówno z programów grupowych czy sesje strefy twórców online, jak i klientów indywidualnych na mentoringi i dość mocno pilnuję tego, żeby mi się to nie rozlewało na inne dni, więc ten podział jest taki naturalny. Dwa dni zajmuję się pracą dla klientów, spotkaniami, też pracą na przykład nad rzeczami, które przygotowali, a które ja obiecałam przejrzeć, a pozostałe dni no to jest sto procent skupienie na moich własnych projektach. Jestem ciekawa, jak podobała Ci się taka forma podcastu. Daj znać w komentarzu, czy jeszcze kiedyś ją powtórzyć. Może masz jakieś pytanie do zadania. A tymczasem dziękuję Ci za spędzenie ze mną tego czasu i do usłyszenia gdzieś w online.